Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego lęk pojawia się w najmniej oczekiwanych momentach? Dlaczego czasami, gdy wszystko wydaje się być w porządku, twoje serce zaczyna bić szybciej, a umysł wypełnia się niepokojem? Jest coś, co Louise Hay odkryła w swoich najgłębszych badaniach nad ludzką psychiką. Coś tak prostego, że większość ludzi przechodzi obok tego, nie zauważając jego transformacyjnej mocy. Dzisiaj zabiorę cię w podróż, która odkryje przed tobą tę tajemnicę. Nie będzie to walka z lękiem, lecz coś znacznie potężniejszego, sposób, który pozwoli mu naturalnie rozpłynąć się w przestrzeni twojego serca. Ale na razie zachowaj cierpliwość. Tajemnica ta objawi się dopiero wtedy, gdy twój umysł będzie gotowy ją przyjąć. Pomyśl przez chwilę o ostatnim momencie, gdy poczułeś prawdziwy spokój. Czy to było rano, gdy promienie słońca delikatnie budziły cię ze snu? Czy może wieczorem, gdy patrzyłeś na gwiazdy? W tym momencie lęk był nieobecny, prawda? Neurobiologia mówi nam, że w stanie głębokiego spokoju nasz mózg produkuje fale alfa, które harmonizują z naturalnym rytmem wszechświata. W fizyce kwantowej istnieje piękne zjawisko zwane rezonansem. Gdy dwa obiekty wibrują w tej samej częstotliwości, wchodzą w stan harmonii. Twoje ciało, twój umysł, twoja dusza, wszystko to wibruje w określonych częstotliwościach. Lęk ma swoją wibrację, ale miłość ma swoją własną, znacznie wyższą. Wyobraź sobie małą dziewczynkę, która po raz pierwszy uczy się grać na pianinie. Jej palce drżą, gdy dotykają klawiszy. Strach przed popełnieniem błędu sprawia, że muzyka brzmi niepewnie. Ale gdy jej babcia siada obok niej i mówi: kochanie, nie ma złych nut, są tylko różne sposoby wyrażania siebie, dziewczynka relaksuje się. Jej oddech staje się głębszy, a muzyka zaczyna płynąć naturalnie. To nie było przypadkowe. Słowa babci zmieniły częstotliwość wibracyjną dziewczynki. Doktor Joe Dispenza w swoich badaniach udowodnił, że nasze emocje dosłownie przeprogramowują naszą rzeczywistość na poziomie komórkowym. Gdy zmieniamy nasz stan emocjonalny, zmieniamy chemię naszego mózgu. Zamknij oczy na chwilę. Poczuj, jak twój oddech naturalnie się pogłębia. Czy zauważasz, jak wraz z każdym wydechem coś w tobie się rozluźnia? W górach Tybetu żył kiedyś stary mistrz, który uczył swoich uczniów niezwykłej lekcji. Każdego ranka zabierał ich nad górski strumień i mówił: obserwujcie wodę, nie walczy ona ze skałami na swojej drodze, nie zmaga się z nimi. Po prostu płynie wokół nich, znajdując nową drogę. Jeden z uczniów zapytał: mistrzu, ale skały są przecież przeszkodą, czy woda nie powinna się z nimi zmierzyć? Stary mistrz uśmiechnął się łagodnie. Mój drogi uczniu, woda nie postrzega skał jako wrogów. One po prostu są, a woda jest tym, czym jest, płynną, elastyczną, cierpliwą. Po latach obserwuj, co pozostaje niezmienione.
Uczeń zrozumiał. Skały, tak twarde i nieugięte, z czasem zostały wyrzeźbione przez delikatne, konsekwentne działanie wody. Nie przez walkę, lecz przez akceptację i naturalny przepływ. Twój lęk jest jak te skały. Nie musisz z nim walczyć. Louise Hay odkryła, że im bardziej walczymy z naszymi emocjami, tym bardziej się one umacniają. Mózg interpretuje walkę jako zagrożenie, co aktywuje system nerwowy współczulny i produkuje więcej hormonu stresu, kortyzolu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku eksperyment z podwójną szczeliną ujawnił jedną z najbardziej fascynujących prawd fizyki kwantowej. Obserwacja zmienia rzeczywistość. Fotony zachowują się inaczej, gdy są obserwowane, niż gdy nie są. To odkrycie zrewolucjonizowało nasze rozumienie związku między świadomością a materią. Twoje myśli działają w podobny sposób. Gdy obserwujesz swój lęk z postawą walki, on intensyfikuje się. Ale gdy obserwujesz go z miłującą ciekawością, bez osądu, coś niezwykłego się dzieje. Neuroplastyczność mózgu pozwala na tworzenie nowych szlaków neuronowych, które zastępują stare wzorce reagowania. Pomyśl o tym w ten sposób. Wyobraź sobie, że twój umysł to ogród. Lęk to chwast, który wyrósł w tym ogrodzie. Możesz go szarpać, walczyć z nim, złościć się na niego. Ale doświadczeni ogrodnicy wiedzą, że najlepszym sposobem na pozbycie się chwastów jest zasadzenie na ich miejscu pięknych kwiatów. Kwiaty naturalnie przejmują przestrzeń, nie pozostawiając miejsca dla chwastów. Jakie kwiaty chciałbyś zasadzić w ogrodzie swojego umysłu? Była sobie mała dziewczynka, która zgubiła się w labiryncie. Im bardziej panikowała i biegała w kółko, tym bardziej się myliła. Jej serce biło szybko, a oddech stał się płytki. Lęk rósł z każdą chwilą. Nagle usłyszała delikatny głos: kochanie, usiądź na chwilę. Dziewczynka rozejrzała się, ale nikogo nie widziała. Głos wydawał się płynąć z jej własnego serca. Zamknij oczy i posłuchaj, czy słyszysz śpiew ptaków? Idź w kierunku tego dźwięku. Dziewczynka przestała biegać. Usiadła na ziemi i zamknęła oczy. Jej oddech zaczął się uspokajać. Rzeczywiście, słyszała śpiew ptaków. Gdy otworzyła oczy i podążyła za tym dźwiękiem, w ciągu kilku minut znalazła wyjście z labiryntu. To nie było przypadek. Gdy dziewczynka przestała walczyć z sytuacją i pozwoliła sobie na moment ciszy, jej mózg przeszedł ze stanu walki lub ucieczki do stanu spokoju. W tym stanie jej naturalna intuicja mogła działać. Prefrontalny korteks odpowiedzialny za mądre decyzje mógł w końcu funkcjonować.
Naukę neuroplastyczności można podsumować w jednym zdaniu. To, czemu poświęcasz uwagę, rośnie. Gdy poświęcasz uwagę walkę z lękiem, lęk rośnie. Ale gdy poświęcasz uwagę czemuś innemu, wyobraź sobie, że patrzysz w zwierciadło. Widzisz w nim obraz siebie, ale czy próbujesz zmienić odbicie, dotykając powierzchni lustra? Oczywiście, że nie. Wiesz, że aby zmienić odbicie, musisz zmienić to, co stoi przed lustrem. Twoje zewnętrzne doświadczenie lęku to jedynie odbicie twojego wewnętrznego stanu. Louise Hay przez lata nauczała, że prawdziwa transformacja zawsze zaczyna się od wewnątrz. Gdy zmieniasz swój wewnętrzny stan, zewnętrzne okoliczności naturalnie się dostrajają. Był sobie młody mężczyzna, który cierpiał na stałe napięcie i lęk. Przeszedł przez wiele terapii, próbował różnych leków, ale nic nie pomagało. Pewnego dnia spotkał starszą kobietę w parku, która powiedziała mu: drogi chłopcze, przestań walczyć ze swoim lękiem. Zamiast tego pokochaj tę część siebie, która się boi. Jak mogę pokochać coś, co sprawia mi ból? Zapytał młody mężczyzna. Tak samo jak pokochałbyś przestraszone dziecko, które przyszło do ciebie po pocieszenie, odpowiedziała kobieta. Tej nocy, gdy lęk znowu się pojawił, młody mężczyzna nie zaczął z nim walczyć. Zamiast tego położył rękę na sercu i szepnął: widzę cię. Wiem, że próbujesz mnie chronić. Dziękuję ci, ale teraz jestem bezpieczny. Coś niezwykłego się stało. Lęk zaczął się łagodnieć, jakby usłyszał słowa miłości i zrozumiał, że nie musi już być czujny. W tradycyjnym tańcu sufi tancerze wirują w kółko, nie opierając się ruchowi, lecz poddając się mu całkowicie. Nie walczą z siłą odśrodkową, lecz stają się z nią jednością. W tym poddaniu się znajdują transcendencję. Twój lęk ma swoją własną energię, swój własny rytm. Gdy próbujesz go powstrzymać, tworzysz opór, a opór, zgodnie z prawami fizyki, rodzi jeszcze więcej energii w przeciwnym kierunku. To dlatego im bardziej walczysz z lękiem, tym silniejszy się staje. Ale jest inny sposób. Zamiast walczyć, możesz zatańczyć. Zamiast opierać się, możesz pozwolić. Zamiast być wrogiem swojego lęku, możesz stać się jego współczującym świadkiem. Zamknij oczy i poczuj, gdzie w twoim ciele mieszka lęk. Czy to w piersi, w brzuchu, w gardle? Nie próbuj go zmienić. Po prostu poczuj jego obecność. Oddychaj w to miejsce. Wyobraź sobie, że wysyłasz tam ciepłe, złote światło miłości.
Poczuj, jak z każdym oddechem ta część ciebie otrzymuje dokładnie to, czego potrzebuje. Nie walkę, lecz miłość. Nie opór, lecz akceptację. Nie strach, lecz współczucie. Tysiąc w starożytnych tekstach wedyjskich znajdujemy opisane techniki oddychania, które mistrze używali do harmonizowania umysłu i ciała. Nie były to skomplikowane praktyki, lecz proste, naturalne sposoby powrotu do równowagi. Była sobie młoda kobieta, która pracowała w korporacji i ciągle żyła w stresie. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, a lęk stał się jej stałym towarzyszem. Pewnego dnia jej babcia, która pochodziła z Indii, powiedziała jej: Córeczko, nauczę cię czegoś, co przekazywano w naszej rodzinie przez pokolenia. Babcia poprosiła ją, aby usiadła wygodnie i położyła jedną rękę na piersi, a drugą na brzuchu. Teraz oddychaj tak, żeby poruszała się tylko ręka na brzuchu, powiedziała. Wyobraź sobie, że wdychasz spokój, a wydychasz wszystko, co już nie jest ci potrzebne. Młoda kobieta była zaskoczona. To było tak proste, a jednocześnie tak potężne. Z każdym oddechem czuła, jak jej system nerwowy się uspokaja. Badania naukowe potwierdzają, że głęboki oddech brzuszny aktywuje nerw błędny, który z kolei aktywuje parasympatyczny system nerwowy, nasz naturalny system relaksacji. Ale to nie koniec historii. Babcia powiedziała coś jeszcze. Kochanie, oddech to most między twoim ciałem a duszą. Gdy oddychasz świadomie, łączysz się z tym, kim naprawdę jesteś. Einstein powiedział, energia nie może być stworzona ani zniszczona, może być tylko przekształcona. To fundamentalne prawo fizyki ma głębokie zastosowanie w naszym życiu emocjonalnym. Energia lęku nie musi być zniszczona, może być przekształcona w coś pięknego. Wyobraź sobie mały strumień, który płynie przez las. Czasami napotkana gałąź tworzy tamy, a woda zaczyna się zbierać, tworząc kałuże. Ale gdy gałąź zostanie delikatnie usunięta, woda znów zaczyna płynąć, tworząc piękne, melodyjne dźwięki. Twój lęk jest jak ta zatamowana woda. Nie jest z natury czymś złym, to po prostu energia, która nie może swobodnie płynąć. Gdy usuniesz przeszkodę, a tą przeszkodą jest często opór i walka, energia zaczyna płynąć naturalnie. Był sobie artysta, który przez lata cierpiał na lęk przed sceną. Każdy występ był dla niego torturą. Próbował różnych metod, od medytacji po leki, ale nic nie pomagało. Pewnego dnia stary muzyk powiedział mu: Synu, twój lęk to energia twojej pasji, która została zatamowana. Zamiast z nim walczyć, podziękuj mu za to, że pokazuje, jak bardzo ci zależy. Artysta był zaskoczony. Podczas następnego występu, gdy poczuł znajomy lęk, nie zaczął się z nim borykać. Zamiast tego powiedział w duchu: Dziękuję ci za to, że pokazujesz, jak bardzo mi zależy na tym, co robię. Teraz przekształcę cię w piękną muzykę.
Coś magicznego się stało. Energia lęku została przekształcona w intensywność i głębię jego występu. Publiczność była zahipnotyzowana. Czy kiedykolwiek obserwowałeś małe dziecko, które upadło i zaczęło płakać? Jeśli rodzic podbiega z paniką, krzycząc: o nie, czy nic ci się nie stało, dziecko płacze jeszcze głośniej. Ale jeśli rodzic podchodzi spokojnie, bierze dziecko w ramiona i mówi: widzę, że się przewróciłeś, musi to boleć. Wszystko będzie dobrze. Dziecko szybko się uspokaja. Dziecko uczy się od rodzica, jak reagować na ból. Jeśli rodzic jest spokojny i pełen współczucia, dziecko również uczy się spokoju i współczucia dla siebie. Jeśli rodzic panikuje, dziecko uczy się panikować. Teraz pomyśl o swoim wewnętrznym dziecku, tej części ciebie, która czasem się boi, która potrzebuje pocieszenia. Jak reagujesz, gdy to dziecko przychodzi do ciebie przestraszone? Czy jesteś jak ten panikujący rodzic, który krzyczy: nie bój się, to głupie, musisz być silny? Czy też jesteś jak ten spokojny rodzic, który mówi: widzę, że się boisz, jestem tutaj, wszystko będzie dobrze. Louise Hay nauczyła nas, że najważniejszy związek w naszym życiu to związek z samym sobą. Sposób, w jaki rozmawiamy z sobą, wpływa na wszystkie aspekty naszego życia. Neurobiologia potwierdza, że samo współczucie aktywuje te same obszary mózgu, które aktywowane są, gdy otrzymujemy współczucie od innych. Połóż rękę na sercu. Poczuj jego bicie. To jest puls życia, który płynie przez ciebie. Powiedz sobie: kocham cię i akceptuję cię dokładnie takim, jakim jesteś. W starożytnych tradycjach mistycznych istniał rytuał, który był tak prosty, że większość ludzi nie wierzyła w jego moc. Nie wymagał żadnych specjalnych przedmiotów, żadnych skomplikowanych procedur. Wymagał tylko jednego – obecności. Oto ten rytuał. Gdy poczujesz, że lęk zaczyna się w tobie pojawiać, zatrzymaj się. Nie uciekaj przed nim, nie walcz z nim. Po prostu zatrzymaj się. Usiądź wygodnie lub stań, jeśli nie możesz usiąść. Zamknij oczy lub skieruj wzrok tysiąc tysiąc sto dół na swoje dłonie. Połóż jedną rękę na sercu, a drugą na brzuchu. Poczuj ciepło swoich dłoń. Oddychaj głęboko, kierując oddech do brzucha. Przy każdym wdechu pomyśl: wdycham spokój. Przy każdym wydechu pomyśl: wydycham miłość. Teraz, zamiast walczyć z lękiem, powiedz mu: widzę cię, słyszę cię. Dziękuję ci za to, że próbujesz mnie chronić, ale teraz jestem bezpieczny, możesz się teraz rozluźnić. Wyobraź sobie, że złote światło wypełnia twoje serce przy każdym wdechu. To światło jest czystą miłością, czystą akceptacją. Pozwól mu rozlać się po całym ciele.
Kontynuuj przez kilka minut, aż poczujesz zmianę w swojej energii. Nie spiesz się. Nie ma nic do osiągnięcia, nic do zdobycia. Jest tylko ten moment, tylko ten oddech, tylko ta miłość. Ten prosty rytuał ma ogromną moc, ponieważ pracuje zgodnie z naturalnymi prawami umysłu i ciała. Nie walczy z lękiem, lecz przekształca go. Nie odrzuca strachu, lecz objamuje go miłością. Poznałem kiedyś kobietę, która przez lata cierpiała na napady paniki. Była tak sparaliżowana strachem, że przestała wychodzić z domu. Lekarze przepisywali jej leki, terapeuci różne techniki, ale nic nie przynosiło trwałego rezultatu. Pewnego dnia przeczytała książkę Louise Hay i odkryła coś, co zmieniło jej życie. Nie była to żadna skomplikowana technika, żadna złożona teoria. Było to jedno proste stwierdzenie. Jestem bezpieczna, jestem otoczona miłością, wszystko jest dobrze. Początkowo te słowa wydawały się jej śmieszne. Jak mogła być bezpieczna, skoro czuła taki strach? Jak mogła być otoczona miłością, skoro czuła się tak samotna? Ale coś w niej powiedziało: spróbuj, co masz do stracenia? Zaczęła powtarzać te słowa za każdym razem, gdy pojawiał się lęk. Nie po to, żeby się od niego uwolnić, ale po to, żeby przypomnieć sobie prawdę. Neuroplastyczność mózgu sprawia, że powtarzanie pozytywnych afirmacji tworzy nowe ścieżki neuronowe, które z czasem stają się silniejsze niż stare wzorce strachu. Powoli, dzień po dniu coś się zmieniało. Nie stało się to z dnia na dzień, ale z każdym powtórzeniem tych słów, z każdym momentem akceptacji, jej system nerwowy się uczył nowego sposobu reagowania. Dziś ta kobieta podróżuje po świecie, dzieląc się swoją historią z innymi. Nie jest to dlatego, że nigdy nie czuje lęku, czasami wciąż go odczuwa, ale nauczyła się być mistrzynią swojego serca, a nie niewolniczką swojego strachu. W fizyce kwantowej istnieje zjawisko zwane kwantowym skokiem, momentem, gdy elektron przechodzi z jednego poziomu energetycznego na drugi bez przechodzenia przez przestrzeń pomiędzy. Jedna chwila jest na jednym poziomie, a w następnej chwili na innym. Nie ma płynnego przejścia, jest natychmiastowa transformacja. Twoja transformacja może działać w podobny sposób. Przez lata możesz walczyć z lękiem, próbować różnych metod, ale wydaje ci się, że nic się nie zmienia. A potem, w jednej chwili, gdy prawdziwie akceptujesz i pokochasz tę część siebie, która się boi, następuje kwantowy skok. Nie, dzieje się to dlatego, że lęk znika na zawsze. Dzieje się to dlatego, że twój związek z nim się fundamentalnie zmienia. Przestajesz być jego więźniem, a stajesz się jego współczującym świadkiem.
Istnieje piękna historia o mnichu, który medytował w jaskini przez wiele lat. Pewnego dnia przyszedł do niego młody człowiek i zapytał: Mistrzu, jak mogę osiągnąć oświecenie? Mnich odpowiedział: Widzisz ten strumień płynący obok jaskini? Słuchaj go każdego dnia. Pewnego dnia usłyszysz coś, czego wcześniej nie słyszałeś. Młody człowiek słuchał strumienia przez miesiące. Każdego dnia słyszał to samo – szum płynącej wody. Ale pewnego dnia, w jednej chwili, usłyszał coś więcej. Usłyszał ciszę między dźwiękami. Usłyszał przestrzeń, w której wszystkie dźwięki się rodzą i do której wracają. W tej chwili zrozumiał. Nie chodziło o usłyszenie czegoś nowego w strumieniu. Chodziło o usłyszenie czegoś nowego w sobie. Teraz nadszedł czas, aby objawić ci tajemnicę, którą Louise Hay odkryła w swoich najgłębszych badaniach nad naturą lęku. Tajemnicę tak prostą, że większość ludzi przechodzi obok niej, nie rozpoznając jej transformacyjnej mocy. Tajemnica ta brzmi akceptacja. Nie walka, nie opór, nie próba pozbycia się lęku. Akceptacja. To słowo może wydawać się za proste, żeby mogło być prawdziwe, ale w tej prostocie kryje się największa moc. Akceptacja nie oznacza rezygnacji, nie oznacza poddania się, oznacza zrozumienie głębokiej prawdy. To, czemu się opierasz, trwa. To, co akceptujesz, może się przekształcić. Gdy akceptujesz swój lęk z miłością, bez osądu, bez walki, dzieje się coś niezwykłego. Lęk przestaje być twoim wrogiem i staje się twoim nauczycielem. Przestaje być przeszkodą i staje się bramą do głębszego zrozumienia siebie. Akceptacja to nie jest technika, której uczysz się. To jest sposób bycia, który kultywujesz. To nie jest coś, co robisz od czasu do czasu. To jest sposób, w jaki żyjesz każdego dnia. Gdy pojawia się lęk, zamiast go odrzucać, powitaj go. Zamiast z nim walczyć, podziękuj mu. Zamiast go się wstydzić, otocz go miłością. Zamiast próbować go zmienić, pozwól mu być dokładnie tym, czym jest. W tej akceptacji, w tej miłości, w tym braku oporu, lęk naturalnie zaczyna się przekształcać. Nie dlatego, że go zmuszasz, ale dlatego, że dajesz mu przestrzeń do transformacji. To jest tajemnica, którą Louise Hay odkryła. To jest sposób, w jaki lęk znika bez walki. Nie przez pokonanie go, ale przez pokochanie go. Nie przez pozbycie się go, ale przez przyjęcie go. Nie przez zmuszenie go do odejścia, ale przez pozwolenie mu na bycie i w tym pozwoleniu na naturalną przemianę. Pamiętaj te słowa. Jestem bezpieczny. Jestem otoczony miłością. Akceptuję siebie dokładnie takim, jakim jestem. Wszystko jest dobrze.
To nie są tylko słowa. To są wibracje, to są częstotliwości, to są kwantowe kody, które przeprogramowują twoją rzeczywistość na najgłębszym poziomie. Praktykuj akceptację każdego dnia, nie tylko wobec lęku, ale wobec wszystkich aspektów siebie. Stajesz się tym, czym jesteś naprawdę, nieskończonym, pięknym, kochanym dzieckiem wszechświata. Lęk może czasami jeszcze się pojawić, ale już nigdy nie będzie twoim panem. Będzie gościem w domu twojego serca, który przychodzi z przesłaniem, a potem odchodzi. Ty pozostajesz gospodarzem pełnym miłości, spokoju i mądrości. To jest dar, który Louise Hay dała światu. To jest tajemnica, która może przekształcić twoje życie. To jest droga, która prowadzi za do prawdziwej wolności. Akceptacja, miłość, spokój to wszystko, czego potrzebujesz. Fim da narrativa.